Dzień dobry, witajcie w sierpniowej prezentacji najciekawszych zjawisk astronomicznych. Wakacje w pełni, przyjemna pogoda i ciepłe, w końcu dłuższe i ciemne noce sprzyjają podziwianiu rozgwieżdżonego nieba. Sierpniowe noce są jednymi z najpiękniejszych w roku. Na początku miesiąca w centralnej Polsce będą rozpoczynać się już około godziny dwudziestej trzydzieści. W tym miesiącu wyraźnie odczujemy skracający się dzień. Około dwudziestej drugiej zrobi się już dość ciemno. Widok takich konstelacji nad zachodnim horyzontem jak Wolarz, Warkocz Bereniki czy Wielka Niedźwiedzica uświadamia nam, że okres wiosenny już dawno za nami, a dominację na nieboskłonie powolutku przejmą gwiazdozbiory znajdujące się po drugiej stronie nieba. Jednak jeszcze przed północą sklepienie niebieskie przecięte będzie wstęgą Drogi Mlecznej sięgającą aż do południowego horyzontu, do konstelacji skąpanych w obłokach pyłu i gwiazd, Strzelca oraz Tarczy. Wciąż doskonale widoczne będą symbole lata orzeł, łabędź oraz lutnia wraz z sąsiadującymi z nimi czterema malutkimi gwiazdozbiorami Liska, Strzały, Delfina oraz Źrebięcia. Źrebię to najmniejsza pod względem powierzchni konstelacja nieba północnego. Jej figurę tworzą cztery gwiazdy czwartej i piątej wielkości gwiazdowej, a jej układ ma symbolizować głowę Celarisa, mitycznego brata Pegaza, również umieszczonego na nieboskłonie. W obrębie tej niewielkiej konstelacji nie znajdziemy żadnych obiektów z katalogu Charlesa Messier ani jakichkolwiek innych obiektów głębokiego nieba nadających się do obserwacji przez małe teleskopy. Przez to o tym gwiazdozbiorze mówi się niewiele. Przyznam szczerze, nigdy nie spojrzeliśmy w jego kierunku nawet przez nasz teleskop podczas obserwacji live, ale może w sierpniu to nadrobimy? Pomimo braku spektakularnych obiektów jest kilka takich, na które warto skierować większy instrument. Gwiazda Gamma Equulei to układ podwójny, którego jaśniejszy główny składnik jest bardzo rzadkim typem gwiazdy o osobliwym składzie chemicznym. Posiada bardzo nietypowe widmo wskazujące na nadzwyczajną obfitość metali strontu, chromu i europu i prawdopodobnie wynika to z chemicznego rozwarstwienia gwiazdy. Cechują ją bardzo szybkie pulsacje sprawiające, że zmienia swoją jasność z cztery i sześć dziesiątych magnitudo do cztery i osiem w okresie dwunastu minut. To, co jednak powinno zainteresować w temacie samej obserwacji, to bliska obecność mniejszego towarzysza, pomarańczowego karła oddalonego pozornie o jedną sekundę łuku, a w istocie o co najmniej pięćdziesiąt cztery jednostki astronomiczne od składnika A.
Rozdzielić obie gwiazdy można tylko w dobrych warunkach przez wielkie teleskopy, stosując duże powiększenia. Trzeba mieć jednak na uwadze istotną różnicę jasności pomiędzy nimi, co dodatkowo utrudnia obserwacje. Na tle źrebięcia znajduje się wiele słabiutkich galaktyk, z których najjaśniejsze mają jasność dopiero dwunastu do trzynastu magnitudo, jednak dla naszej Frani mogą być smakowitymi kąskami. Źrebię odnajdziemy blisko gwiazdy Enif, najjaśniejszej gwiazdy Pegaza, rozległego gwiazdozbioru, który w miarę upływu nocy coraz śmielej wstępuje wysoko nad południowy horyzont. Tam też, nieco niżej, zlokalizujemy Wodnika oraz Koziorożca, a przy samym horyzoncie błyszczeć będzie jasny Fomalhaut z Ryby Południowej. W drugiej połowie nocy przy wschodnim horyzoncie wynurzać będą się konstelacje kojarzące się z późną jesienią oraz zimą, czyli Baran, Byk, Perseusz i Woźnica oraz nad ranem Bliźnięta i Orion, ale spokojnie, minie jeszcze trochę czasu, zanim zdominują nocny nieboskłon. Pełne gwiazd nocne niebo w końcu będzie przyozdobione jasnymi planetami. Czekaliśmy na to długo i w końcu się doczekaliśmy. Już w nocy z pierwszego na drugiego sierpnia o godzinie drugiej czterdzieści pięć Mars minie na niebie Urana. To znakomita okazja dla osób, które jeszcze nigdy nie widziały siódmej planety Układu Słonecznego, aby w końcu ją zlokalizować. Jasnego Marsa zobaczymy gołym okiem, jednak do Urana najlepiej użyć lornetki. Tego poranka zobaczymy go około półtora stopnia nad czerwoną planetą. Pamiętaj, że jeśli korzystasz z teleskopu, obraz będzie odwrócony. Czerwona planeta porusza się ruchem prostym i w sierpniu przejdzie z konstelacji Barana do Byka, a w drugiej połowie miesiąca jej jasność przekroczy barierę zero magnitudo i osiągnie wartości ujemne. To oczywiście oznacza, że jaśnieje. Rozmiar tarczy nie przekroczy w sierpniu jeszcze dziesięciu sekund łuku. Na podziwianie szczegółów tarczy mogą sobie pozwolić tylko posiadacze dużych teleskopów. Gdy już nacieszymy się spotkaniem Marsa z Uranem, przekierujmy swoje teleskopy na Jowisza. Po jego wschodniej stronie miną się Europa oraz Kalisto, a na tarczę gazowego giganta wstępować będą Io, rzucający cień, oraz Ganimedes. Na tarczy Jowisza pozostaną do samego świtu. piątego sierpnia po południu księżyc znajdzie się w pierwszej kwadrze w konstelacji Wagi. Jednak sierpniowe pierwsze kwadry są bardzo niskie, a wędrujący poniżej ekliptyki księżyc zajdzie wcześnie, sprawiając, że w dalszym ciągu większa część nocy będzie całkowicie ciemna. W nocy z ósmego na dziewiątego sierpnia znów wracamy do Jowisza. Przed godziną drugą na jego tarczy pojawi się duży cień Ganimedesa, natomiast w pół do czwartej na gazowego olbrzyma swój mniejszy cień rzuci również księżyc Io. Godzinę później o czwartej trzydzieści sześć Io rozpocznie tranzyt, który zakończy się już za dnia.
Również dziewiątego, ale w drugiej części doby, czyli wieczorem, niemal w momencie zachodu słońca, księżyc po drugiej stronie nieba zakryje gwiazdę Namal Sadirach dwa z konstelacji Strzelca. Do zakrycia dojdzie na jeszcze bardzo jasnym niebie i na zaobserwowanie gwiazdy chowającej się za ciemnym brzegiem tarczy będą mogli pozwolić sobie tylko posiadacze teleskopów. Gwiazda wyłoni się zza księżyca godzinę później, już na ciemniejszym niebie. jedenastego sierpnia po południu Uran, którego już zlokalizowaliśmy przy okazji koniunkcji z Marsem, znajdzie się w kwadraturze zachodniej. Przypomnę, że w tym roku będziemy mieli okazję dwukrotnie zaobserwować jego zakrycia przez Księżyc, a jego opozycja przypada dziewiątego listopada. dwunastego sierpnia o trzeciej trzydzieści sześć Srebrny Glob znajdzie się w pełni. Odnajdziemy go wtedy nad południowym zachodem w towarzystwie Saturna w odległości kątowej pięć i pół stopnia. Faza pełni niestety zbiegła się w tym roku z maksimum aktywności roju Perseidów. Nasz kosmiczny sąsiad rozświetli całe niebo, sprawiając, że większość słabszych meteorów może być niewidoczna gołym okiem. W dalszym ciągu jednak warto polować na najjaśniejsze zjawiska zarówno w nocy z jedenastego na dwunastego, jak i z dwunastego na trzynastego sierpnia. Czym są Perseidy, skąd się wzięły i jak przygotować się do ich obserwacji, to dokładniej wyjaśniłem w tym filmie. Koniecznie go obejrzyj, jeśli chcesz wiedzieć więcej. Perseidy są najpopularniejszym rojem meteorów, ale wcale nie są najaktywniejszym. Od kilku lat ich maksymalna zenitalna liczba godzinowa Z H R nie przekracza osiemdziesiąt, ale zawsze można spodziewać się nadzwyczajnego wybuchu. Po maksimum Perseidów czternastego sierpnia Saturn znajdzie się w opozycji do Słońca. Opozycja to konfiguracja, w której planeta znajduje się w Układzie Słonecznym po przeciwnej stronie Ziemi niż Słońce. Dlatego jest możliwie najbliżej Ziemi, jest wtedy najjaśniejsza i pozornie największa. Będąc po przeciwnej stronie naszej gwiazdy, wschodzi wtedy, kiedy Słońce zachodzi. Około godzinę po zachodzie Słońca szukajcie Saturna nisko nad południowym wschodem, a w środku nocy na południu. Saturn przebywa w Koziorożcu, w pobliżu gwiazd Deneb Algiedi i Nashira. Tworzy z nimi charakterystyczny niewielki trójkąt, który w wyniku pozornego ruchu wstecznego Saturna na niebie codziennie będzie wyglądał inaczej. Na początku miesiąca będzie niemal równoboczny, w momencie opozycji prawie prostokątny, a pod koniec sierpnia rozwartokątny. Otaczający Saturna pierścień czyni z niego wyjątkowy obiekt do obserwacji. Skierowanie na niego już małego teleskopu i zastosowanie niewielkiego powiększenia rzędu pięćdziesięciu razy pozwala wyraźnie dostrzec otaczającą planetę obręcz oraz jego największy księżyc Tytana.
W momencie opozycji Saturn osiągnie jasność trzech dziesiątych magnitudo. Rozmiar pozorny globu wyniesie osiemnaście sekund łuku, a pierścieni czterdzieści cztery sekundy łuku. Nachylenie pierścieni względem ziemskiego obserwatora wynosi w tym roku trzynaście i pół stopnia i z roku na rok będzie coraz mniejsze. Niestety w dalszym ciągu Saturn przemierza rejony nieboskłonu widoczne z Polski bardzo nisko nad horyzontem. Wpływa to niekorzystnie na stabilność obrazu podczas obserwacji, ponieważ jego światło wędruje przez grubsze warstwy atmosfery. W każdym razie tak dobrych warunków widoczności Saturna jak w tym roku nie było od dziesięciu lat. Po górowaniu Saturna w noc opozycji spoglądamy nieco na wschód, gdzie zobaczymy Księżyc oraz odległego od niego o siedem i pół stopnia Jowisza. W tym miesiącu nie zobaczymy z Polski ich bliskiego złączenia. Kolejnej nocy Księżyc znajdzie się znów siedem i pół stopnia, ale po drugiej stronie od gazowej planety. Jowisz jest już bardzo wyróżniającym się obiektem nocnego nieba. Przed północą widoczny będzie dość wysoko, po wschodniej stronie nieba, świecąc niemal jak latarnia. Z pewnością przykuje uwagę wielu osób nie spoglądających na co dzień w niebo. To nie dron, ani tym bardziej U F O. To największy gazowy olbrzym, którego chmury odbijają w naszym kierunku znaczną ilość światła słonecznego. Wielka opozycja tej planety już we wrześniu. dziewiętnastego sierpnia nad ranem około trzeciej trzydzieści spoglądamy nad wschodni horyzont. Tam czeka nas prawdziwa kumulacja. Wiele interesujących obiektów znajdzie się w jednym miejscu. W okolicach Marsa i Urana zawita Księżyc, a wszystko rozgrywać będzie się na tle gwiazdozbioru Byka, w bliskim sąsiedztwie pięknych gromad otwartych Hiady i Plejady. Bardzo duży potencjał fotograficzny. Trzy godziny później srebrny glob osiągnie fazę ostatniej kwadry, a kolejnego poranka w fazie już czterdziestu jeden procent znajdzie się bliżej Hiad i Aldebarana. W ostatniej dekadzie sierpnia o poranku Orion ukaże nam się już na wschodzie w pełnej krasie. dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego sierpnia bardzo blisko mgławicy M czterdzieści dwa, znanej jako Wielka Mgławica Oriona, przemknie asteroida Pallas, jednak by ją dostrzec, potrzebna będzie przynajmniej lornetka. dwudziestego drugiego sierpnia w opozycji do Słońca znajdzie się inna duża asteroida Vesta. Jest najjaśniejszą z asteroid i w doskonałych warunkach mogłaby być dostrzeżona gołym okiem, ale najlepiej skorzystać z lornetki. Cały sierpień spędzi w południowych rejonach gwiazdozbioru Wodnika. dwudziestego czwartego sierpnia po południu Uran zatrzyma się w rektascensji i rozpocznie ruch wsteczny, a dwudziestego piątego nad ranem po godzinie czwartej bardzo nisko przy północno-wschodnim horyzoncie bardzo wąski sierp Księżyca wzejdzie w konstelacji Raka, blisko gromady M czterdzieści cztery, a przy samym horyzoncie pojawi się bardzo jasna Wenus. Dobę później, tuż przed godziną piątą, nasz kosmiczny sąsiad w fazie zaledwie półtora procenta zbliży się do Wenus i wspólnie wzejdą na około godzinę przed początkiem dnia.
dwudziestego siódmego sierpnia o poranku Mars znajdzie się w kwadraturze zachodniej. Przed południem Księżyc dotrze do fazy nowiu, a wieczorem Merkury znajdzie się w maksymalnej elongacji wschodniej. Najciekawsze wydarzy się jednak dopiero po zapadnięciu zmroku. dwudziestego siódmego sierpnia posiadacze teleskopów będą mogli zaobserwować jedno z najbardziej unikalnych i najrzadszych zjawisk na niebie – zaćmienie Japeta, trzeciego co do wielkości księżyca Saturna. O ile w przypadku Jowisza i jego księżyców do takich zjawisk dochodzi często, nawet kilka razy w ciągu doby, to w przypadku Saturna i jego satelitów są one rzadkością, zwłaszcza w przypadku Japeta, który okrąża planetę z pierścieniami raz na siedemdziesiąt dziewięć dni w średniej odległości trzech i pół miliona kilometrów. Zmieniające się na przestrzeni lat nachylenie Saturna względem płaszczyzny Układu Słonecznego doprowadza raz na piętnaście lat do sytuacji, gdy płaszczyzna orbity Japeta ustawia się na wprost ziemskiego obserwatora. Wtedy możemy obserwować zaćmienia Japeta oraz jego tranzyty i tranzyty cienia. Nie zdarza się to jednak często. Ostatni tranzyt miał miejsce w nocy z siedemnastego na osiemnastego lipca i pod koniec sierpnia, po pokonaniu połowy swojej orbity, Japet znajdzie się za Saturnem i wpadnie w jego cień. Z Polski będziemy mogli zaobserwować koniec zaćmienia. Saturna należy odszukać dwudziestego siódmego sierpnia od razu po zapadnięciu zmroku nisko nad południowym wschodem. Japet wyłoni się z cienia planety o godzinie dwudziestej pierwszej, ale jeszcze do około dwudziestej trzeciej dziesięć pozostanie w cieniu pierścieni, choć one nie blokują światła słonecznego tak jak planeta. Być może fotometrycznie udałoby się zaobserwować spadek jasności. To oczywiście niełatwe zjawisko w obserwacji. W pobliżu jasnego Saturna dostrzeżenie pojawiającego się po zaćmieniu Japeta może być trudne, choć jest on względnie jasnym obiektem. Oczywiście spróbujemy złapać to na żywo. Bardzo dziękuję za uwagę i życzę wspaniałej pogody w sierpniu. Do zobaczenia!